Witam. Dzisiaj wymienię tuleję wahacza, tą, tą pierwszą, tą dolną, przednią z tyłu. To jest taka ta duża. Dobra, zrobimy jakiś, jakąś, nie wiem, śrubę tutaj się włoży, podkładki, trochę smaru i zobaczymy. Jeszcze nigdy tego nie wkładałem, czy coś z tego wyjdzie. Tutaj psiukniemy smarem silikonowym. Op. Już tam popsiukałem, ale jeszcze całą tą gumę. Już jest tu wysmarowana. Trochę gwint jeszcze, żeby lżej to szło. No i zobaczymy. Dobra, mniej więcej ta nasadka obejmuje temat. Tutaj dałem taką dużą. No i dobra, kręćmy. Hmm, hmm, hmm. Ja tu nie zablokuję, nie wejdzie. To tu. Coś tam wchodzi. Łop. No i op, nasadka tutaj się omsknęła się. Dałem mniejszą nasadkę, bo ta trzydzieści osiem jakby tu spada, ta śruba się potem przegina i jakby to osiowość tego, tej tulei się zmienia. Ta w miarę się tu zaparła, bo jest mniejsza. Jak się wciśnie z połowa, to potem tą końcówkę się poprawi. Zobaczymy. Nie no, idzie delikatnie. Bez oporu. Leciutko idzie. Powiem, że aż strasznie. Smarku trochę.
Hmm. Nie zmieści się to. Dobra. No i e, idzie gładziutko bez oporu. Hmm. No, zepsuła się ta grzechotka. U, zaraz się rozpadnie to. Ej, tam. Dobra, wystarczy. No i tutaj jeszcze tak nie wyszła. Czyli trzeba jeszcze trochę do, docisnąć. A teraz mogę dać większą tą nasadkę, bo tuleja. Dam takie kółko od alternatora. Tutaj to wchodziło. Tuleja już siedzi praktycznie. Dobra, daj to podkładkę. Można by to nawet ręką wkręcać. Szczerze powiedziawszy. Dokręcę to kilka razy, tak żeby z tamtej strony wyszło.
Dobra, zobaczmy. Jakoś wyszło. To trzeba chyba śrubokrętem wyjąć. Mhm, mhm. Tutaj weszło tak na płasko. A tu, aby nie popsuć, nie? Takie kółko się zrobiło. Ojejku. No patrz, teraz nie wyjmę. <laughs> Trzeba tu rozkręcić. No i okej. Tak można wymienić tuleje w wahaczu. No te tuleje też się zużywają jak wszystko, także robota nie jest skomplikowana, a warto zrobić, jeżeli już są luzy duże. To na dzisiaj tyle. Wrócimy jeszcze przy wymianie tych tulejek. To do zobaczenia.